Cześć moi kochani, mam dosłownie chwileczkę, żeby nakręcić ten filmik, więc przechodzę do Was dzisiaj z ulubieńcami miesiąca. Będą to tak naprawdę ulubieńcy wakacyjni, ponieważ już jakby nie patrzeć, mam połowę wakacji za sobą. Ja też w tym miesiącu właśnie byłam na wyjeździe i myślę, że już ci ulubieńcy po prostu się nie zmienią, będą przez całe wakacje ci sami, bo to są naprawdę bardzo fajne rzeczy i to są kosmetyki i kilka ciuchów mam również, więc będą tacy ulubieńcy mieszani, można powiedzieć. Zacznę od kosmetyków i polecę z tym w miarę szybko, żeby nie trwał bardzo długo ten film. Pierwszą rzeczą to jest wspaniały, naprawdę wspaniały tusz do rzęs, który daje naprawdę świetny efekt na rzęsach, który ja bardzo lubię, mocno podkreślone rzęsy. I jest to um, tusz z Yves Rocher, Sexy Pulp. Ja go kupiłam na początku um, tego miesiąca albo pod koniec zeszłego, już dokładnie nie pamiętam. Ma szczoteczkę taką nie silikonową, tylko taką normalną, bardzo dużo ma tych włosków i jest taka jakby klepsydra. Naprawdę to jest jeden z lepszych tuszy, jakie w ogóle miałam w swoim życiu okazję testować. Mam go po raz drugi, ponieważ wcześniej miałam z Glossy Boxa właśnie ten sam tusz, dlatego się na niego skusiłam. trzydzieści chyba parę złotych mi kosztował. Więc to był tusz. Następną rzeczą, w ogóle mój makijaż to właśnie <laughs> na tym polegał, co teraz Wam pokażę. Korektor pod oczy z MAC'a Prep and Prime. On jest taki rozświetlający, nawilżający, typowo pod oczy. Ja go też nakładam po prostu tak delikatnie na środek twarzy. Nie nakładałam w ogóle żadnych fluidów, żadnych podkładów, nie wiem, tylko delikatnie puder właśnie i ten korektor. Bardzo dobrze kryje. To jest naprawdę fajnie kryjący korektor. Nawilża, rozświetla. Bardzo fajny ma kolor w ogóle. To jest Light Boost. Hmm. I to jest taki napisany w ogóle highlighter. To jest taki rozświetlający korektor, więc bardzo serdecznie go polecam. To jest moje chyba piąte opakowanie albo czwarte. Następnie, tak jak mówię, puder. Jedynie delikatnie po prostu przypudrowywałam sobie twarz, żeby się nie świecić. Pudrem z Chanel, który też w miarę dobre ma krycie. Nic więcej nie potrzebowałam. Też w lato moja cera po prostu wygląda dużo lepiej niż w zimę. Ma mniej jakichś tam zaczerwienień, pryszczy i tak dalej. Też jestem troszeczkę opalona, więc i te wszystkie przebarwienia mi się tak niwelują, można powiedzieć. Więc używałam tylko tego pudru właśnie z Chanel. Ja go dostałam od Wicki w prezencie. Więc tak, Chanel mam numer N dwadzieścia. Kolejną rzeczą to są cienie do powiek. Używałam bardzo często też paletki Sleeka. To jest Oxo Special sześćset pięćdziesiąt osiem, czyli ta taka zwykła właśnie paletka. Muszę przerwać na chwileczkę, jest strasznie gorąco. Jestem po prostu cała mokra, leje się ze mnie, jest ponad trzydzieści stopni, jest w ogóle ciemno już około dwudziestej drugiej chyba, już dzieciaki w ogóle powinny iść spać, więc mówię tak na szybciutko jeszcze nagram ten filmik i po prostu ledwo dyszę. Naprawdę jest straszny upał. A, i jeszcze jeden mój ulubieniec właśnie w tego miesiącu, to jest klimatyzator, który stoi właśnie w tamtym pokoju. Naprawdę bez niego nie dałabym rady, nie wytrzymałabym po prostu w lato. E, także to jest naprawdę fajna sprawa. E, więc tak jak mówię, to są cienie i używałam przede wszystkim tych cieni matowych tutaj.
Tych dwóch brązów. Reszta też bardzo fajna, ale przeważnie właśnie te dwa brązy tutaj. Kolejna to jest paletka z nie Maca, z Urban Decay Naked trzy. Ulubiona moja paletka. Nawet się zastanawiałam przez pewien czas, czy nie sprzedać tej mojej Naked dwójki, ponieważ kompletnie jej nie używam. Te cienie mi w zupełności wystarczą naprawdę do mojej karnacji, na moje potrzeby, do moich makijaży. Idealnie się sprawdzają. Są piękne te kolory, naprawdę i bardzo dobrze się rozprowadzają, nakładają, mieszają. Uwielbiam tą paletkę. Także to paletka. I mój makijaż właśnie twarzy i oczu załatwiony, więcej nic nie używałam. A jeżeli chodzi o tą paletkę Naked trzy, to w sumie wszystkie kolory uwielbiam, ale te tutaj trzy takie błyszczące naprawdę są cudowne. Tym robię sobie czasami kreseczki, albo przyciemniam zewnętrzny kącik. Dalej są pomadki. Pomadka, którą mam teraz na ustach, ale jest sztuczne światło, więc nie mam pojęcia, czy będziecie ją widziały. To jest ta moja um, z Maca wykończenie mate e, Please Me. Piękny kolor. Naprawdę piękny kolor. Bardzo długo się trzyma na ustach. No jest cudowna ta pomadka. Jest jedna z najładniejszych, albo nie, nie wiem, czy nie najładniejsza po prostu wszystkich pomadek z Maca. Jest przepiękna. Nie wiem, dlaczego dopiero teraz się na nią pokusiłam. Czemu wcześniej jej właśnie nie kupowałam. Jakoś tak jak stała na tych, na tym standzie, czy jakoś to się nazywa, to, to nie, nie wyglądała jakoś tak ładnie, zachęcająco, ale naprawdę jest cudowna. Piękna, piękny kolor, długo się trzyma, tak jak mówię. Następna pomadka, którą też bardzo lubię, to jest pomadka z Golden Rose, też wykończenie takie matowe, Velvet Matte, z tym, że ta jest w numerze dwadzieścia sześć. I to jest podobny troszeczkę kolor tego, ale bardziej pomarańczowy. Gorzej się utrzymuje na ustach, ale też na lato superancka, naprawdę. Ja ostatnio jakoś nie używam pomadek, ani błyszczyków, takich, w ogóle błyszczyków nie używam, a pomadki używam tylko matowe, więc bardzo fajnie się u mnie sprawdzają właśnie te dwie. Uwielbiam te dwa kolory. Następnie będzie może lakier do paznokci Wam pokażę, ponieważ teraz w ogóle nie mam lakieru na paznokciach, bo mi się jeden paznokieć się może nawet nie ułamał, tylko goliłam sobie nogi i maszynką sobie zajechałam na paznokieć i zerwałam sobie tak do połowy. O, jak mi to strasznie bolało, w ogóle musiałam nosić, sorry, poprawię się, musiałam chodzić z plasterkiem, więc na razie odpoczywamy paznokcie, ale pokochałam, po prostu pokochałam. Jak na początku nie mogłam się jakoś przekonać do tego koloru w wersji matowej, to z top coatem z Golden Rose, tym co też nie mówiłam, że nie jest dobry, ale do tego lakieru super się sprawdza i fajnie nabłyszcza. I to jest lakier z, zaraz wam powiem, Professional Kinetics Nail Colors. I to jest matowy efekt. I kolor się nazywa Very Berry.
No piękny kolor. Ja go kupiłam w Hebe. Te lakiery są w Hebe. Um, Casualbyme. Dziewczyna właśnie z YouTube'a um, polecała kolor zielony. Rozmawiałam z nią właśnie na ten temat. Ja mam ten różowy, do którego się nie mogłam przekonać, a na pewno będę sobie chciała kupić właśnie ten zielony, który ona polecała. A i ogólnie bardzo serdecznie Wam polecam tą przemiłą dziewczynę. Podam Wam nick na dole, ponieważ też jest moim ulubieńcem właśnie w tym miesiącu. Także, dobra. Więc ten lakier właśnie z tym top coatem super, super, bardzo mi się sprawdziło. Bardzo często nosiłam, to jest taki bardzo żywy, neonowy wręcz Barbie róż. Piękny, naprawdę pięknie wygląda na pazurkach. I drugie duo to są lakiery. Pierwszy to jest Rimmel sześćdziesiąt sekund i to jest taki błękitny kolor. To jest w ogóle te lakiery Rita Ora. I tak, sam ten lakier nie za bardzo mi się sprawdza, ponieważ robi mi zacieki, jakoś tak, no nie wiem, nie umiem go nałożyć. Ciężki taki to w obsłudze jest dla mnie. Numer się nazywa... Hmm, a, tu mam osiemset pięćdziesiąt trzy Pillow Talk. Piękny kolor, naprawdę, ale tak jak mówię, samego nie jestem w stanie nakładać, więc na niego nakładam ten taki, można powiedzieć, top coat, lakier. To jest w ogóle niby piaskowy, ale to jest efekt posypki cukrowej, więc bardzo fajnie, słodko. I to jest Golden Rose w numerze siedemdziesiąt jeden. Świetny lakier, naprawdę. I na tamtym właśnie błękitnym wygląda cudownie. Bardzo długo się zresztą trzyma, bo to jest taki troszeczkę jakby brokatowy, więc uwielbiam te dwa lakiery, zestawy. Teraz mam kosmetyki. Oj, zapomniałam tu przynieść taki olejek do opalania, do ciała. Z, chyba z kolastyny, ale dokładnie nie pamiętam, gdzieś Wam napiszę na dole. Pięknie pachnie kokosem, <laughs> uwielbiam go po prostu. Troszeczkę jest klejący i to mnie denerwuje, bo nie da się na przykład nałożyć zaraz na niego ubrań, tylko i wyłącznie do opalania go używam, potem prysznic i tyle. Natomiast przepięknie pachnie i też bardzo go lubię. Do twarzy znowu jest Sopot Sun, to jest krem przeciw zmarszczkom z S P F trzydzieści z Ziai. Całkiem fajny kosmetyk, ja nic większego, znaczy nic droższego nie potrzebuję, żadnych Vichy, nie wiem, tam Biodermy czy, czy czegośkolwiek innego. On mi dobrze działa. Nie wiem, nie opalam się, znaczy opalam się, wiecie, to, to nie jest tak, że w ogóle się nie opalicie, tak, jak będziecie filtr używać, ale na pewno to opalanie jest bezpieczniejsze i nie jest, na pewno moja skóra nie jest spieczona, więc tak. I to też jest fotostabilny filtr. Tak. Dobra, kolejną rzeczą jest olejek z Mariona. To jest olejek do włosów, świetnie działa, bardzo ładnie pachnie. Olejki orientalne to jest odżywienie włosów, Macadamia Ylang Ylang.
Więc tak jak mówię, olejek z Marione bardzo ładnie pachnie, bardzo fajnie działa. Ja prostuję włosy co mniej więcej trzy dni, co trzy dni też je myję, także no super. Nie zauważyłam, że mi się jakoś tam strasznie poniszczyły czy coś. Fajny, fajny olejek naprawdę. Tylko ja dosyć sporo go też używam, ale on nie przetłuszcza włosów moich. Także tyle mam rzeczy z kosmetyków. Teraz Wam pokażę kilka ciuchów. I zacznę tutaj od butów. Kocham te buty, po prostu kocham. Mam takie same, tylko w kolorze malinowym, ale te są jeszcze lepsze, jeszcze fajniejsze. Są naprawdę mega wygodne, stabilne. Fajnie się w nich chodzi, nie męczy się noga, a wyglądają cudownie. I to są takie nudziaki na szpileczce, znaczy na takim obcasie, wiecie, to nie jest szpilka, nie, to jest obcas. Ale no są prześliczne, zobaczcie, one są znoszone, więc jakby pokazuję tak z daleka, żebyście nie widziały tam jakichś e, ubytków, nawet tutaj w obcasie jest poprzecierane, e, ale to są takie, no w przyszłym roku pewnie już ich nie będę nosić, to są takie jednosezonowe buty. E, kupiłam je w C C C za około sto złotych, sto złotych. E, no kocham te szpilki, kocham te buty, naprawdę przepięknie noga w nich wygląda. One tak zlewają się po prostu z moją nogą i wydłużają mi te nogi, no naprawdę i są bardzo wygodne, bardzo je lubię. Więc tak, teraz się troszeczkę oddalę. Kolejne to są portki, gacie, nie wiem, spodenki. Takie, one wyglądają jak spódniczka, są fajne, luźniutkie, mają kieszonki. One są w tej chwili mokre, znaczy takie wilgotne, bo je z prania wyciągnęłam, żeby Wam pokazać. Mają kieszonki. Ja też robiłam z nimi strój dnia. Będziecie miały link tutaj w filmiku albo pod, pod filmikiem. No, są po prostu piękne. Uwielbiam te spodenki właśnie. Bardzo wygodne, bardzo fajne i takie leciutkie na lato, super. Uwielbiam je nosić z czarną bokserką z Zary najbardziej. Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem z powrotem, musiałam wyłączyć. Ech, sorry, że tak dyszę dzisiaj, ale naprawdę jest tak gorąco. Padam. E, więc tak, drugie z kolei to są spodenki krótkie z... To jest w ogóle Camelien firma, albo nie wiem jak to się nazywa. E, no, ja to tak mówię, ale to pewnie inaczej się wymawia. To są dżinsy, które były kiedyś trzy czwarte, ale nie wiem, co z nimi było nie tak. One miały jakiś dziwny krój, że nogawki mi się przekręcały. Po prostu nawet nie nogawki tutaj w najszerszej części w ogóle uda czy coś, tylko od kolana w dół, po prostu przekręcały się. Dziwnie były uszyte, były po prostu źle uszyte moim zdaniem, one były przecenione w ogóle. E, wydaje mi się, że może dlatego właśnie były przecenione, więc ja sobie z nimi poradziłam tak, że je po prostu ścięłam, obcięłam, troszeczkę je postrzępiłam. Od, e, obcięłam je tak delikatnie na ukos w tą stronę. O matko, dziewczyny, jakie one są fajne, wygodne teraz, uwielbiam je nosić. Naprawdę pięknie wyglądają, są bardzo, bardzo takie seksowne, a jednocześnie nie odsłaniają mi ani tyłka, e, ani nie są jakieś strasznie, hmm, wiecie, krótkie. Są naprawdę świetne i to są takie moje roboty, e, więc bardzo się z nich cieszę.
No takie zwykłe, wiecie, jeansy. Troszeczkę je próbowałam tutaj postrzępić w tym miejscu, no ale nic mi się tam nie udało za bardzo. Natomiast na dole są bardzo fajnie postrzępione, ja też je kilka razy już prałam, więc te strzępienia są coraz większe i coraz fajniej to wygląda. Także naprawdę bardzo fajne spodenki, bardzo je lubię. Bardzo wygodne są przede wszystkim i uwielbiam właśnie te spodnie nosić z tymi szpilkami. Sexy to wygląda naprawdę super. Kolejną rzeczą jest to bluzeczka. I mam tylko jeszcze sukienkę do pokazania. Jest to bluzka, którą po prostu pokochałam i to jest H and M z tej kolekcji Divided. To jest taka zwykła boksereczka, ale wygląda <laughs> pięknie. Nie wiem, co w niej jest takiego ładnego, ale no może ten kolor pasuje mi chyba, wydaje mi się, że ten właśnie odcień pasuje do mnie. Um, to jest whatever. Wiecie, ten e, sławny YouTube'owy, YouTube'owe zdanie, można powiedzieć. E, więc no ona wygląda tak, taka zwyczajna, bardzo wygodna, bardzo fajnie wygląda w ogóle z tymi jeansami. E, no nie wiem, bardzo ją lubię, także ją też pokazuję, tak nic takiego, ale naprawdę bardzo fajna. I ostatnią rzeczą jest sukieneczka. Sukienka, którą kupiłam, nie wiem, kilka lat temu. W ogóle nawet nie mam pojęcia, z jakiej ona firmy jest, ale wydaje mi się, że albo z Roseya, albo z Tally Weijl. Jest to sukieneczka różowa. W życiu to nie zobaczycie jej urody, ponieważ ona zyskuje po prostu, jak się ją założy na siebie. Ona wygląda tak. Tutaj ma szelki. Tu ma takie odcięcie pod biustem. Tu ma guziczki, jak widzicie. Marszczenie na biuście. Pięknie leży, naprawdę pięknie leży. Ja ją w ogóle nie zakładam ze stanikiem, tylko bez stanika. Fajnie mi w ogóle podtrzymuje piersi. Ona nie ma tu żadnych fiszbi ani nic, ale naprawdę świetnie wygląda. No, bardzo dobrze się czuję, komfortowo można powiedzieć. Bardzo dobrze się czuję w niej tak komfortowo. Podniosę się, żeby je Wam ją bardziej pokazać. Z przodu jest taka plisowana trochę. Tak. Z tyłu jest już prosta i ma takie na plecach ściągacz, że dopasowuje się po prostu do każdej sylwetki, do każdego rozmiaru moim zdaniem. I bardzo wyszczupla. Naprawdę świetnie wygląda. <laughs> Świetnie w niej wygląda, mogę tak powiedzieć, naprawdę. I tak, i ona ma takie dwa materiały. Pod spodem ma, ona jest dosyć krótka tutaj, ale ma tutaj dłuższy materiał, taką jakby hmm, podszewkę, z tym, że z identycznego materiału jak wierzch. No wygląda świetnie, no na pewno to nie zobaczycie. Myślę, że zrobię z nią po prostu strój dnia. Wygląda naprawdę bardzo dziewczęco, bardzo słodko, ma przepiękny kolor, taki różowiutki.
Jest po prostu śliczna. Kocham tą sukienkę. Znalazłam ją ostatnio właśnie w garażu, w ciuchach, które po prostu nie nosiłam, yy, które odłożyłam tam na jakiś yy, inny czas, bo ja nie lubię zbytnio swoich ubrań wyrzucać, jeżeli są w dobrym stanie. Więc to jest wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie, kochani. Yy, piszcie mi oczywiście, jak sobie radzicie w te upały, ponieważ ja się naprawdę rozpływam, nie mam siły kompletnie. Jeszcze dzisiaj cały dzień sprzątałam, potem wzięłam prysznic, troszeczkę mi było lepiej, ale naprawdę ciężko wytrzymać, jest okropnie, jest gorąco. I tyle. No, jeżeli wyjeżdżacie gdzieś, to się pochwalcie, bo ja chyba albo nie będę wyjeżdżać w ogóle w, w tym roku, albo wyjedziemy sobie jeszcze wszyscy razem pod koniec sierpnia. Także zobaczymy. Dziękuję Wam za uwagę, tak jak mówię, i buziaki, pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!